Od poniedziałku dziewiętnastego października do końca listopada kierowcy w Lesznie muszą być gotowi na utrudnienia na ulicy Niepodległości na odcinku od Chrobrego do Królowej Jadwigi. Z powodu remontu nawierzchni wprowadzony zostanie ruch jednokierunkowy. W pierwszym etapie prac, który ma potrwać około dwóch tygodni, jednokierunkowy w kierunku Ronda Solidarności będzie odcinek od skrzyżowania ulicy Niepodległości z Chrobrego do ulicy Królowej Jadwigi, przy czym to skrzyżowanie będzie przejezdne. W tym czasie wyjazd z ulicy Chrobrego w Niepodległości możliwy będzie tylko w prawo. Drugi etap prac oznacza wyłączenie zarówno wjazdu, jak i wyjazdu z ulicy Chrobrego. W kolejnym etapie prace prowadzone będą między skrzyżowaniami i te będą przejezdne. W związku z remontem trasy zmienić muszą również autobusy komunikacji miejskiej. Od poniedziałku dziewiętnastego października autobusy jadące w kierunku Gronowa, Wilkowic, Towarowej, Dworca Kolejowego i Lasocic nie będą zatrzymywały się na przystankach przy ulicy Niepodległości i na placu Kościuszki. Dla linii jeden, cztery, osiem, dziewięć, dziesięć i piętnaście wprowadzony zostanie przystanek zastępczy Mickiewicza Urząd Skarbowy. Z kolei dla linii cztery, dziewięć i piętnaście zamiast na placu Kościuszki wprowadzony będzie przystanek zastępczy Kościuszki Narutowicza. Jednocześnie zawieszone zostanie kursowanie autobusów linii jeden, osiem i dziesięć w kierunku Gronowa i Dworca Kolejowego z przystanków Kościuszki i Narutowicza Teatr Miejski. Uwaga! Dla autobusów wyżej wymienionych linii jadących w przeciwnym kierunku wszystkie przystanki i trasy pozostają bez zmian.